Siema, siema, tutaj Tori, wy oglądacie ten odcinek pewnie we wtorek lub środę, ja go nagrywam w niedzielę, kończę teraz fut Champions i zobaczcie, mam aktualnie bilans dziewięć do siedmiu, zostały mi cztery mecze i minimum dwa z nich chcę wygrać, żeby była moja najlepsza ranga w tym roku, żebym zrobił jedenaście winów. Póki co gra mi się naprawdę bardzo fajnie, mój nowy składzik oddaje, ale zanim przejdziemy do pierwszego meczu, otwórzmy sobie troszeczkę paczek, bo mam ich tutaj mnóstwo przygotowanych. Oczywiście w tym filmiku będą też nagrody za U T Champions, więc wszystko sobie dzisiaj pootwieramy, będzie wielki opening, polujemy na nowe fioletowe karty, mam nadzieję, że no któraś paczka będzie szczęśliwa. A wy jak możecie, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie, żebym zrobił S B C z ikoną, które już na dniach ma wyjść, a może już nawet wyszło, jak wy to oglądacie, więc jeśli chcecie, to oczywiście łapkujcie, jak będzie dużo łapeczek, to takie S B C zrobię i otworzymy sobie tą paczkę z ikoną na odcinku. Dobra, może jeszcze teraz jakaś kolejna paczuszka, o, nawet ta sama, to jest gwarancja osiemdziesiąt dwa plus, więc liczymy na jakąś fajną kartę, ale chyba nic tu specjalnego nie będzie, więc od razu to skipuję. No raczej to nie jest za dobra karta, nie oszukujmy się, no sami widzicie. Plan na ten odcinek to właśnie zagrać dwa mecze i dwa te mecze wygrać, ale przed tym jeszcze, zanim przejdziemy do pierwszego meczyku, jedna paczuszka teraz wjeżdża, dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt plus, Alphonso Davies to chyba będzie. On nie jest chyba zbytnio dużo warty, to już nie jest ten Davies co w poprzednich Fifach, ale drop nie najgorszy w sumie, no coś tam za niego można dostać. A więc zaczynamy kolejne spotkania, w sumie to pierwsze w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, jak mi ono pójdzie, jeśli je wygram, to będę miał już dziesiątego wina właśnie w U T Champions, więc trzymajcie kciuki. Chociaż ziomek już po pierwszych kontaktach z piłką widzę, że w miarę ogarnia. O cholewcia, to jest pierwsza praktycznie akcja, a on już strzela mi gola, nie? To już było widać po tym, jak zaczął od środka, że chłop umie grać w tą Fifę, więc raczej tutaj bym... będzie ciężko wygrać. No o tym właśnie mówię, czwarta minuta. Ach. Dobra, tego meczu nie liczymy, widzowie, serio, chłop był za dobry, przysięgam. No bardzo, ale to bardzo chciałbym zrobić to jedenaście winów, więc pora zacząć wygrywać. Moi drodzy, to jest skład mojego rywala, który jest mocny, ale też nie jakiś najmocniejszy. Zobaczymy, jak będzie ten mój rywal grał. Jest dobrze, bo już tak szybko gola nie straciłem jak w poprzednim meczu, a co więcej, lecę z dosyć groźną sytuacją. Diego Forlan nie. Ale jeszcze powalczmy, może przejmiemy, o to chodzi. Dobra, szybkie wycofanko, bardzo ładna akcja. No i niestety nic z tego nie ma. Oj, jak to się stało? No nie mówcie, że stracę gola. jeden do zera dla mojego rywala. Znowu zaczynam fatalnie kolejny mecz. No jak tak będę grał, to nie ma szans, żeby zrobić te jedenaście winów. Olewcia, nic na razie nie wychodzi, ale czuję, że ten rywal jest słabszy od tamtego rywala, z którym przed chwilą przegrałem szybko, więc no postaram się tutaj jeszcze powalczyć. Neymar przed szansą na strzelenie gola i przegrywamy już zero dwa. Dobra, jest szansa na kontaktową bramkę. Giuly przed świetną sytuacją. Boże! Zacząłem w końcu coś grać i może tym razem już wpadnie. Proszę, Giuly, strzel to! Tak jest! dwa do jednego! Walczymy, moi drodzy, dalej. To jeszcze nie jest przegrane spotkanie. No chyba że stracę gola w pierwszej akcji po strzeleniu, to wtedy to będzie przegrane spotkanie, ale na szczęście jakoś się udało. Lecimy z kolejną sytuacją. Diego Forlan! No przecież to powinien być faul. Okej, mamy faul, szybko go spróbuję rozegrać. A i niestety nie dało rady. Diego Forlan, kolejna groźna sytuacja. Giuly dzisiaj bardzo aktywny w tym spotkaniu.
Tutaj spokojnie powinno być dwa do dwóch, no ale już dobra. Wpuszczam tutaj Smith, czyli moją panią As. Jak widzicie, jest ona wypożyczona na jeden mecz i myślę, że może mnie wykierować. Proszę, zróbcie to dla mnie, tylko jeden gol i będzie remis. Dawaj, Smith! Julie, podaję do Klausa, może ty to strzelisz, jak inni nie potrafią. Nie, ty też nie potrafisz oczywiście. Co tam się dzieje? Przecież miałeś pustą bramkę, Klaus. Dobra, piłka dalej w posiadaniu tutaj moim. O, dalej, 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 dobra, podanko do Juliego. Jakieś lagi są, straszne lagi. Gol czy spalony? Gol! dwa do dwóch! Ej, tak mi zlagowało grę, ale jakoś to wykorzystałem. Jakbym teraz strzelił kolejną bramkę. Tak! Dembele to robi! Dopiero co go wpuściłem, mamy trzy do dwóch! Ależ błyskawiczny cios i prowadzimy. Klaus, bardzo dobre podanie tutaj z Chiesą, ależ to panowie rozegrali, niech ktoś tam wejdzie w pole karne. Spróbuję podać przed, nie, niestety coś nie pykło, ale dalej Klaus w posiadaniu piłki, jeszcze jedno wycofanie, Smith! Tak jest! cztery do dwóch, to już musi być rage quit mojego rywala. No i tak też myślałem. No to moi drodzy, dwa meczyki, no i wygram jednego z nich i mamy wymarzoną rangę, którą chciałem mieć w tym tygodniu. Nie ukrywam, że fajnie byłoby to zwycięstwo zapewnić już w tym meczyku, żeby nie zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę. No ale mój rywal składzik ma naprawdę ciekawy, taki nieczęsto spotykany. Zobaczymy, co Forlan z tej sytuacji zrobi. Okej, jakoś mi się to udało przechwycić, no i będzie rzut rożny? Nie. Podanie po linii, jest tutaj Julie. Julie jest bardzo tutaj w dobrej formie ostatnio. I spada mu piłka pod nogę, Julie dobi! Ale to był fartowny gol, ale jest! Ważne, że strzelony. Od razu lecimy z kolejną sytuacją. Forlan, strzelmy jeszcze jednego gola. No niestety Goweł nie najlepiej się zabrał. Za to mój rywal też ewidentnie wie, co robić z piłką. No i niestety to musi być gol. Jednak broni Courtois, kurczę, ale mam farta w tym meczu. Coś czuję, że to powinno być zwycięstwo. O cholewcia, Mudryk wychodzi praktycznie sam na sam z bramkarzem, ależ się zabawił! Matko Bosko, jak ten chłop tego nie strzelił? Dobra, trzeba się ogarnąć, bo naprawdę, no ten mecz jest do wygrania, a robię głupie błędy. Może teraz Gowę odda? Tak jest, dawaj, dawaj! Gowę przyspiesza! Wychodzi praktycznie sam na sam z bramkarzem, ej no! Strasznie zacięty mecz. Raz sytuacja w jedną stronę, raz w drugą. Teraz rywal popełnił spory błąd. Marchisio cały czas w posiadaniu piłki, znowu fartownie mi ona spada. Forlan, powalcz jeszcze. No! Dawaj, dawaj, mordki, ale tu są emocje w tym meczu. Dawaj, proszę! Kurczę, jeszcze mi to obronił. Nie no, muszę przyznać, że Mudryk naprawdę jest groźny. Nie radzę sobie tutaj zbytnio z nim na tym skrzydle. Ależ teraz ładnie to mój rywal zagrał, ale na szczęście się bronimy. O nie, tylko nie to, te akcje z boku boiska. Kurczę, ten rywal mógłby mi już spokojnie strzelić parę goli, ale cały czas popełnia błędy. Może teraz Marchisio wypuszcza Diego Forlana, ależ się zabrał teraz Urugwajczyk. Tak jest, dwa do zera. Niestety mój rywal jeszcze nie rage quituje. A może jednak, uwaga, jest szansa, czy to będzie tak? Moje pierwsze jedenaście winów w Champions zrobione. Okej, został mi jeszcze jeden meczyk, który właśnie poddałem. Dałem ziomeczkowi wina, strzeliłem sobie samobuja. No i moi drodzy, zobaczcie, mamy wbitą w końcu piątą rangę. Patrzcie na te nagrody, trzy player picki, jeden z czterech zawodników osiemdziesiąt cztery plus. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus, paczka rzadkich zawodników i paczka Ultimate.
Opłacało się wbić tą wyższą rangę, te nagrody są dużo lepsze. No i co, liczymy na coś fajnego w tych player pickach. Trzymajcie wszyscy kciuki, ziomale, za to, żeby coś dobrego tu było. Okej, Luka Modric, ej, kozacki drop, bo on mi się akurat bardzo przyda, bo teraz jest to S B C ikony, które sobie zrobimy w kolejnym filmiku. No i dobra, co tu będzie kolejnego? Dawajcie coś fajnego, jakieś wysokie overalle, osiemdziesiąt pięć. No chociaż takie osiem sześć mogłoby wpaść, albo jakaś fajna fioletowa karta. Można tu ją trafić? No i ja na nią liczę. No dobra, dobra. Kwaracchelia i Lawrence. Tak naprawdę bez różnicy kogo wezmę, bo i tak będę ich przepalał. Nie jest źle. osiem pięć, osiem sześć, osiem siedem. Ale w ogóle zobaczcie, ile mam nagród jeszcze z karnetu i jakie to są dobre nagrody. Boże, co to będzie za opening? Kto dotrwał do tego momentu, nie pożałuje na pewno, bo wszystko to sobie otworzymy. Okej, teraz jakiś player pick, od niego sobie zacznijmy. To też jest dosyć dobry player pick, jeden z trzech osiemdziesiąt trzy plus. Tu można trafić fajną kartę i mamy osiemdziesiąt siedem Kobela! O kurczę, ale oddało, ty! No powiem wam, ten player pick był lepszy od tamtych wcześniejszych, nie? No dobra, mamy tutaj jeszcze paczkę dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i odbiorę sobie jeszcze paczkę trzech rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Jak ja dzisiaj tutaj nie trafię jakiegoś giga kozaka, to będę zawiedziony. Mam piętnaście paczek, w tym dziesięć jest takich dobrych, mi się wydaje, nie? Więc zacznijmy może od czego? No może od paczki pięciu rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt plus. To jest też jakaś z misji, którą chyba wykonałem, ale tu może być ktoś ciekawy. Hiszpania, bramkarz, kto to będzie? Barcelona, poczekajcie, to może być wysoki overall. Więc sobie sprawdzimy. O, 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 Sandra Panosz. Let's go! osiemdziesiąt siedem overall, ja to S B C ikonę zrobię sobie za darmo. To teraz paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, zobaczymy, co ona nam przyniesie. To też jest paczka z jakiejś misji, więc warto ją otworzyć, bo to może być też coś fajnego. No dobra, nie. Jak widzicie, to tylko Hegering. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus, coś mam przeczucie, że dzisiaj jakąś fioletową kartę trafimy. Może jeszcze nie w tej paczce, bo tutaj chyba mamy Stonesa z tego co widzę, więc od razu ją skipnę. Paczka rzadkiego złotego piłkarza osiemdziesiąt trzy plus. Dobre są te paczki, które dzisiaj otwieramy, a te najlepsze zostawiłem na koniec. Je dopiero sobie zaraz otworzymy. E, oj. Powiedziałem oj nie dlatego, że trafiłem gościa osiemdziesiąt siedem, tylko dlatego, że to duplikat. <laughs> Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Zbliżamy się już do tych najlepszych, więc oglądajcie do końca. Takiego openingu to się chyba dzisiaj nie spodziewaliście, co? Ej, to będzie kolejna kozacka karta. Co ja mam za farta do wysokich overalli? A nie, dobra, jednak to jest Gavi. Sorry, myślałem, że to jest ta piłkarka z Barcelony. O! Kto był w środku? Malen! Trafiłem fioletową kartę, widzowie! I to kozacką fioletową kartę. Okej, on jakoś dużo warty może bardzo nie jest, ale kurczę, dlaczego mi go nie pokazało od razu, tylko Gaviego? Dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus po raz kolejny, a ja wam mówiłem, że jakąś fioletową trafimy. I mi się wydaje, że może jeszcze jakaś jedna dzisiaj będzie, nie? Że to nie mogła być jedyna, może jeszcze ktoś tutaj będzie fajny. Okej, no tutaj niestety chyba nic dobrego to nie będzie. Nachłęk. Co nam zostało? Paczka Ultimate, paczka rzadkich zawodników, paczka trzech rzadkich złotych piłkarzy osiem cztery plus i paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiem pięć plus. Zacznijmy od paczki za pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj też nieraz dobre karty mi trafiały, więc może też będzie tak tym razem!
O, już myślałem, że to Leo Messi, a to jest tylko środkowy pomocnik defensywny z Betisu. E, więc no nic specjalnego, oprócz tego Korea. Paczka trzech rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. O kurczę, to jest serio mega mocna. Ona jeszcze akurat jest niesprzedawalna chyba, ale tamte dwie kolejne, które nam zostaną, są sprzedawalne. Trent Alexander-Arnold. Ej, myślałem, że to byłby Walker. E, I jest podwójny walkout, czekajcie! Jeszcze Irena Paredes osiemdziesiąt osiem! Widzowie, co się dzieje dzisiaj? Nie dość, że mam tyle kozackich paczek, to jeszcze mam takie kozackie trafy. Patrzcie tą pakę, let's go! Ale tak naprawdę najlepsze zostawiłem na teraz. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiem pięć plus i paczka Ultimate. Najpierw paczka Ultimate, czyli naprawdę no najlepsza paczka z trzydzieści kart, trzydzieści rzadkich. Niemcy, środkowy pomocnik Goretzka. Ej, Cross! To jest Cross i to jest sprzedawalny Cross z wielkim overallem. Przyjmujemy z miłą chęcią, czy będzie podwójny walkout? A on już nie ma takiego wielkiego overallu. Ej, myślałem, że on ma więcej. osiemdziesiąt sześć to w sumie nie jest taki dobry traf, kurczę. No, oprócz tego Brand Show, no dobra, ta paka jest tragiczna, tak szczerze. Jak na paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy, chociaż zawsze mogło być gorzej. No i nastał ten moment. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiem pięć plus, jeszcze sprzedawalna. Liczę tutaj naprawdę jakiegoś dobrego zawodnika. Uwaga, Anglia, P O, Walker, proszę Walker. Znowu Trent, tylko tym razem sprzedawalny. No dobra, no dobra, zawsze coś. A kto będzie drugą kartą? Jeszcze Casemiro osiemdziesiąt dziewięć! Tak, jest! Ja wiem, że to nie jest jakaś mega grywalna karta, ale overall jest tak wysoki, że ona będzie coś kosztować. Więc jestem bardzo zadowolony z tych nagród, kurczę, szczerze, mega oddało. Ja sobie wszystko posprzedaję, widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będę otwierał paczkę z ikoną. Let's go!